Panie prezesie, ja podziwiam zdolność pana unikania odpowiedzi. Przede wszystkim mówi pan, KPMG nie, Consulting nie jest zatrudnione. Wszystko w formie teraźniejszej. Przecież ja zadawałem pytania o rok 2008. Bermuda 2008. Nie dzisiaj. Dzisiaj może nie, ale 2008. Bardzo proszę. Jeśli chodzi o zyski banku na Ukrainie. Panie prezesie, to nie jest konferencja prasowa, to jest spotkanie akcjonariuszy banku.
Panie Bielewicz, do czego pan zmierza?
Ja myślę, że to
Jeśli pan formułuje kolejne pytanie, proszę to wyartykułować. Jeśli pańska wypowiedź ma charakter retoryczny, bądź chciałby pan zganić na przykład prezesa zarządu banku, to prosiłbym, żeby to też zrobić w jasnej formie. Nie wiadomo, o co panu chodzi najnormalniej na świecie.
wypowiedź na temat tego, że nic nie dopłacamy, bo bank na Ukrainie ma zysk 30 milionów, jest po prostu nieprofesjonalna, niegodna finansisty. Wprowadza w błąd, dlatego że można mieć zyski, panie prezesie, natomiast można mieć olbrzymie potrzeby w gotówce. Płynność, płynność, zyski.
To odezwa.
Unikam. Słucham?
To odezwa.
Ironia może.
Bardzo proszę kontynuować.
Jeszcze raz ponawiam pytanie. Ile kwartalnie w cashu, w gotówce musi pan przekazywać do banku na Ukrainie tak, żeby on był wypłacalny?
Pytanie sformułował pan w czasie teraźniejszym.
Natomiast
Przypominam, że formułowane pytania powinny dotyczyć roku obrotowego. W związku z tym, jeśli chciałby pan uzyskać odpowiedź, proszę odnieść.
dobrze, w czwartym kwartale roku 2008.
To teraz proszę sformułować całe pytanie, odnosząc to do czwartego kwartału roku 2008.
Jakie były przepływy gotówkowe między PKSA a UniCredit Ukraina w czwartym kwartale 2008 roku?
Dziękuję bardzo.
Dalej, na odpowiedź na temat ekspozycji do derywatyw. Powiedział pan, że renomowane instytucje. Moje pytanie było bardzo konkretne. Tyczyło się ekspozycji w stosunku do spółki matki UniCredit, nie do renomowanych instytucji. Bardzo proszę o rzetelne odpowiedzi.
Dziękuję bardzo. Czy